Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj odcinku, gdzie przedstawię wam zmiany aktualizacji 19.01 w Fortnite, która odbyła się dzisiaj rano o 9 i pokażę wam, co ona zmieniła, a dodała ona nam festiwal zimy i style super poziomów, czyli w sekcji dodatkowych nagród w zakładce karnetu bojowego pojawi się dodatkowe style stroju z sezonu pierwszego rozdziału trzeciego dla graczy, którzy awansowali powyżej setnego poziomu. W tej aktualizacji dano więcej stylów dodatkowych, a więc awansujcie w tym sezonie powyżej poziomu 140 i zacznijcie odblokowywać style negatyw, szkarłaten zaciemnienie i złocona rzeczywistość dla Szanty, Ronina, Porjana, Lamy, Harlowe i Spidermana. Poprawki, jeśli chodzi o bronię. Nasz PM żądło, liczba nabojów w pistolecie maszynowym żądło aktualizuje się teraz szybciej od animacji przeładowania, czyli po prostu mamy animację, nie ma nerfa. To bardzo dziwne. Snajperka. Liczba nabojów w czterotaktowej snajperce aktualizuje się teraz szybciej od animacji przeładowania, czyli to samo co w sumie w PM-ie. Pompa napastnika to są zmiany z ubiegłego tygodnia, więc na szybko tylko powiem, że w pompie napastnika zwiększono celność strzelby pompki, nieznacznie zwiększono szybkostrzelność, w automatycznej skrócono czas wymagany od wyciągnięcia strzelby automatycznej, w MK7 zmniejszono obrażenia zadawane otoczeniu przez karabin szturmowy i zmniejszono jego celność przy strzelaniu z biodra. Przy karabinie strażnika zwiększono nieco celność i nieznacznie zwiększono obrażenia i sok żłob pijemy go teraz szybciej. Poprawki błędów. Naprawiono błąd, który powodował wyłączanie funkcji dzielonego ekranu. Funkcja dzielonego ekranu jest znowu włączona. Naprawiono błąd, przez który furgonetki restartu niekiedy nie restartowały gracze, jeżeli furgonetki używał więcej niż jeden towarzysz. I ostatni błąd, przez który wstrząsy ekranu w różnych sytuacjach, jak na przykład ślizganie, szybowanie, używanie szczeliny były silniejsze od zamierzonych. I mamy też pewną uwagę, że Epic Games wie o tutaj problemie, przez który działanie wyrzutni pajęczyn Spidermana zostaje przerwane po wpadnięciu graczy na odbijanie się z pajęczyn, i będzie to naprawione w aktualizacji 19.10. Także widzowie, przejdźmy dalej. Generalnie Winterfest powraca, tak, czyli pamiętacie, jak w pierwszym sezonie drugiego chapteru mieliśmy coś właśnie tego typu, teraz będzie to takie duże i uwaga, mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mamy tu 11 prezentów, widzimy tutaj malowanie, widzimy tutaj też banana, który jest zimowy i który jest w prezencie, czyli najprawdopodobniej jednym z dwóch darmowych skinów będzie właśnie ten zimowy banan, więc to jest dosyć tutaj ciekawe. No i mam jakiś save, więc będzie to w miarę ciekawe. Zobaczymy to oczywiście w gierce, też pewnie jakiś odcinek z tych prezentów będzie, więc to sobie zobaczymy. No i znowu będą skarpety, gdzie pewnie będziemy mieli jakieś questy czy coś tego typu. O, i tutaj też widzimy Izabel tutaj zimową, więc też może ona będzie za darmo, zobaczymy.
Dobrze widzowie, przejdźmy sobie do darmowych nowych skinów i lotni, plecaków i innych przedmiotów z aktualizacji 19.10 i mamy tutaj różne rzeczy. Najpierw mamy Spidermana, który bodajże jest za poziomy. Czyli tutaj pewnie od 140 do 160, od 160 do 180 i od 180 do 200 właśnie będą te trzy style. No najpierw mamy taki niebieski, później mamy taki żółty i później mamy taki czerwony. Tutaj mamy cztery style do tego ziomeczka z karnetu, z tych dodatkowych nagród. Tak się będą prezentować jego style, jeśli chodzi o twarz. Tutaj mamy tą nową babeczkę, ona bardzo ładnie wygląda, to będzie nowy skinek. Tutaj też mamy jakiś nowy skinek, ok. Tutaj mamy Izabel, tylko że jeszcze jedną zimową, bo tutaj mieliśmy taką bardziej taki czerwony strój i tak dalej, a tutaj mamy taki zimowy. Mamy też zimowego Jonesa, co ciekawe. Mamy nowy pakiet zimowy, w którym będzie kryształ zimowa, Midas zimowy i Renegade Raider zimowa. Mamy tutaj znowu tego Spidermana, no i nowy pakiet Marshmallow. Marshmallow dostanie styl, tak samo jak jego kilofy i tak samo jak jego lotnie. Już w sumie dostał styl, tylko że pewnie jak wejdzie, no po prostu już dostał style, tylko że będzie w nowym pakiecie, gdzie będzie można go sobie po prostu kupić. Więc to też jest dosyć ciekawe. Przejdźmy dalej. Dalej mamy, że Madcap, czyli ten skinek, który już bardzo dawno, bardzo dawno był, kurde... No po prostu miał wejść do gierki, nie wbił, ale znowu został zaktualizowany, więc być może w końcu on wyjdzie. Kolejną rzeczą jest to, że będziemy mieli na mapie jakąś dziurę, będzie ona wywiercana dużymi wiertłami. Nie wiadomo, co to będzie, ale będzie to nowa właśnie miejscóweczka na mapie gdzieś, więc to też jest dosyć ciekawe. Mamy loading screen, czyli tutaj oczywiście król zimy, znaczy król zimy, taki ziomeczek, który był w karnecie bodajże siódmego sezonu, on właśnie tutaj będzie przewodził tym Winterfestem i tutaj mamy taki jego pojazd, który będzie miał, ok. Więc ciekawie, ciekawie. Dalej mamy to, że Fortnite X Matrix to jest będzie potwierdzone. To już jest tło sklepu, kiedy wejdą te skiny, więc to jest też ciekawe, że ta kolaboracja wyjdzie. Tak samo jak kolaboracja z Karate Kidem też być może wejdzie, ale tego jeszcze nie wiadomo. Lecimy dalej. Dodali Shield Kega, który się stakuje maksymalnie w jakby dwóch, że możemy dwa takie itemki mieć w ekwipunku i to będzie nam po prostu dawało HP czy tam kewa w jakimś terenie, więc to jest dosyć ciekawe. Tutaj mamy ten cały pakiet, jak on wygląda, będą trzy skiny, pewnie jakieś plecaczki może, tutaj widzimy jakąś lotnię, no i trzy kilofy do tych właśnie tutaj skinów. Tak będzie się prezentował ten pakiecik, więc dosyć ciekawe, ciekawe. Mamy kolejny zestaw z szafki, tym razem będzie tutaj pan cukierek z plecakiem, emotka, taka lotnia i taki kilofik, także Candy Wing będzie miał swój zestaw z szafki.
Dalej mamy kolejny zestawik, czyli ta pani też będzie miała swój zestaw z malowaniem do broni i z kilofem i z plecaczkiem, więc też dosyć ciekawie. Mamy kolejny zestaw, tym razem mecha. I mech będzie ze swoim plecakiem, ze swoją emotką, ze swoimi kilofami, ze swoją malowaniem i dwiema tutaj emotkami, więc to też jest dosyć ciekawe. Mamy dalej kolejny styl do Spidermana, który będzie, więc to też jest w sumie spoko, że tyle styli aż do Spidermana, ciekawe, ciekawe. I takie info podobno, że właśnie jeden z prezentów jest od MJ, czyli podobno jest to Mary Jane i po prostu, że to będzie jakiś prezencik od Mary Jane, czyli po prostu jakaś znowu kolabo ze Spidermana, także to jest dosyć ciekawe, że takie rzeczy będą i nie wiadomo, co będzie w tym prezencie, ale takie info, że właśnie MJ to być może jest Mary Jane i właśnie wiecie, o co chodzi, nie? Tutaj mamy kolejny nowy skin z tej aktualizacji, no taki, bym powiedział, ok, nie najgorszy, nie najsłabszy. Tutaj mamy kolejny skinek właśnie z tej aktualizacji, też dosyć ciekawy. Małfin też dostanie swój zestaw szafki, gdzie mamy plażową wiedźmę, emotkę za 500, nie wiem, jak ona się nazywa, ale widzę tu emotkę raczej za 500, jakieś malowanko, jakąś lotnię, więc to też spoko. Tutaj będziemy mieli zestaw po prostu dwóch skinów, tak jak mamy zestawy po prostu, wiecie, jak wchodzą jakieś dwa skiny do sklepu i mają swój zestaw, gdzie możemy go kupić taniej, tak samo po prostu będzie z Syreną i z tym właśnie gościem, że oni będą we dwójkę w jednym zestawie, będzie można ich po prostu taniej kupić. Mamy też oczywiście zestaw tutaj no na nowy rok po prostu itemków i będzie tutaj emotka na 2020 rok, plecak i lotnia, więc to też jest tutaj spoczko, no i tutaj już mieliśmy. Także co, widzowie, mam nadzieję, że tutaj wszystkie zmiany aktualizacji wam się podobają. Napiszcie, który skin wam się podobał najbardziej i jeśli chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie zostawić subika z dzwoneczkiem na kanale, łapkę w górę, napisać jakiś właśnie komentarz, tak jak mówiłem, który skinek wam się najbardziej podoba. No i pamiętajcie, żeby też wpisywać kodzik GGILEON w sklepie, bo to mnie mega wspiera. Mam nadzieję, że wszystko wam pokrótce przedstawiłem, co i jak z tą aktualizacją. Także co, ja się z wami żegnam, widzimy się na sklepach i na streamach, bo streamy są codziennie o 18, a sklepy też są codziennie na kanale. Także co, ja się z wami żegnam, widzimy się już za niedługo. Siemaneczko.